Dzieje apostolskie, 8 rozdział, przedstawiają nam bardzo ciekawą historię. Otóż na początku tego rozdziału widzimy, że z powodu prześladowań Kościoła, który był w Jerozolimie, Kościół i uczniowie rozproszyli się. I Filip trafia do Samarii. Do Samarii, aby tam zwiastować dobrą nowinę. Musimy pamiętać, że Samaria to nie było takie dobre miejsce dla Żydów. Żydzi nienawidzili Samarytan. Dlaczego? 750 lat wcześniej, gdy Asyria pobiła Izrael, król asyryjski sprowadził tam mnóstwo cudzoziemców, którzy zaczęli łączyć się z Izraelitami i zaczęli tworzyć takie mieszane rodziny i zaczęli wprowadzać swoje wierzenia, swoją kulturę i zaczęli mieszać i tworzyć swoją własną jakąś religię. Dlatego Żydzi pogardzali, nienawidzili Samarytan. Ale jednak Filip jedzie tam, bo Bóg go powołał. Pozbywa się uprzedzeń co do tych ludzi i jedzie głosić Ewangelię. Jaki był rezultat tego, że Filip był wierny i pojechał tam, gdzie Bóg go prowadził? Przebudzenie i wielka radość. Bóg dokonał tam wspaniałych rzeczy. Ale, i tu jest bardzo ciekawa rzecz, pośród tego wielkiego przebudzenia, tego wspaniałego dzieła, które się tam dokonywało, w 26 wersecie czytamy takie słowa. Anioł Pański rzekł do Filipa, mówiąc: wstań i idź na południe drogą, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy, a jest to droga pustynna. Zaraz, zaraz. Ale Boże, ja jestem tu potrzebny. Czy Ty widzisz, co tu się dzieje? Tu jest przebudzenie. Ci ludzie mnie potrzebują. Ja muszę być z nimi. Ja tu jestem potrzebny. Dlaczego mam zostawić to wielkie dzieło i udać się gdzieś tam na jakąś drogę pustynną, tam gdzie nie ma niczego ani nikogo? Boże, po co? Dlaczego? Wiecie, tak pomyślałem, gdyby coś takiego nas spotkało. Ilu z nas powiedziałoby Bogu: Boże, nie tu, nie teraz i nie tam. Ja tu jestem potrzebny. Tutaj widzisz to dzieło. Ja muszę tutaj być. Niestety, tak pomyślałem, ilu jest takich Filipów wśród nas, którzy gdy Duch Święty ich powołuje i mówi coś do nich, oni nie chcą jechać, bo są zbyt zajęci tym dziełem, które robią tu. Może to być nawet dobre dzieło, ale nie oznacza, że to jest Boże dzieło, bo Bóg Filipa powoływał do konkretnego miejsca i mówi: idź tam.
Może nie widzisz sensu w tym, może z ludzkiego punktu widzenia to nie ma najmniejszego sensu, ale z Bożego punktu widzenia to ma ogromny sens. I czytając dalej tą historię widzimy, że Filip spotkał tamtego eunucha, który się nawrócił i który się ochrzcił. Bóg widział tego człowieka, widział jego serce i specjalnie do niego posłał Filipa. Tam na tą pustynną drogę. Wiecie, dla Boga jedna dusza ma tak wielką wartość, tak wielką cenę, że jest w stanie posłać jednego człowieka daleko na pustynię gdzieś, żeby dotrzeć do niego. Jakże to jest niezgodne z taką ludzką ekonomią. W biznesie zostawić 99 owiec po to, żeby odnaleźć tą jedną zagubioną? No, na 1% straty możemy sobie pozwolić. Nie będziemy. Musimy pilnować tych 99. Ale z Bożego punktu widzenia każda dusza ma ogromną wartość. I Bóg posyła Filipa do tego jednego człowieka. Ilu takich eunuchów jest w naszym życiu? Bądźmy otwarci na głos Boga, który mówi: idź, podejdź do tej osoby, powiedz jej, bo ona szuka, ona ma pytania, ona chce poznać prawdę, którą ty już masz i możesz się tym podzielić. I do tego ciebie i siebie zachęcam, żebyśmy byli właśnie jak ten Filip, który po prostu na to, co Bóg mu powiedział, zrobili to i poszli przez wiarę. Mimo że może tak po ludzku to nie miało większego sensu. Ale z Bożego punktu widzenia to miało ogromny sens. Bo Boży plan jest wspaniały. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.